My team's reached the village.
Requiem. Welcome to Vietnam. We have to get out of here now.
I'd pick up the pace if I were you, for Max's sake.
Pora się obudzić.
I hej, cześć, siemano, strony MaklerGames i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z trybu zombie. Tak jest, do trybu zombie, do nowej mapy raczej zostało dosłownie ostatnie, powiedzmy siedemdziesiąt osiemdziesiąt godzin, ponieważ tak, jest dziś poniedziałek, mapa wychodzi we czwartek, prawdopodobnie o godzinie dziewiętnastej. Informacja jest moja taka na start ode mnie, że niestety nie będę w stanie y, streamował tej oto mapy na premierę, powiedzmy, no jeśli mapa wychodzi o dziewiętnastej godzinie, to ja prawdopodobnie będę ją streamował cztery pięć godzin później, co oznacza, że będzie północ, także wtedy powiedzmy już taki czas, gdzie większość z nas śpi, co nie? Lecz postanowiłem, że ja sobie oczywiście, gdy będę grał, będę streamował, także tak czy inaczej w dzisiejszym filmie będziemy oczywiście przekazywali wam najnowsze informacje, powiedzmy ostateczne, ostateczne, te, które w sumie nie wymieniłem, czyli to nie jest tak, że podsumowuję wszystkie informacje, tylko że te, które w sumie jeszcze nie przekazałem na kanał i tak dalej, także to są oczywiście informacje wszystkie dotyczące najnowszej mapy do trybu zombie Firebase Z. Także bez gadania zostaw łapę w górę, no i co? Zaczynamy. A więc pierw wymienię wam w punktach, o czym dziś pogadamy, a więc pierwsza rzecz będzie to boss, potem trochę powiedzmy tutaj fabuły oraz Barbry, która była na mapie Die Maschine, nowa broń, Wonder Weapon e, oraz powiedzmy tutaj dwie duże lokacje, które są podzielone właśnie tej mapie Firebase Z, które w sumie już widzieliśmy i mieliśmy szansę tak naprawdę rozegrać w poprzednich y, misjach slash częściach CallofDuty. A więc jak pamiętacie, wraz z nową mapą oraz trailerem otrzymaliśmy informacje o nowych bossach. Jednym z tych powiedzmy głównych bossów, który będzie występował tak powiedzmy e, tak samo jak Megaton, czyli ten powiedzmy taki pospolity boss, jest to właśnie, nie wiem jak on w sumie się nazywa, więc nazwę go Zdzisław, ok? A więc jak widzicie, Zdzisław wygląda przerażająco, jest to powiedzmy jeden z najbardziej powiedzmy taki e, przerażających modeli, ponieważ jest szybki, biegnie do ciebie, aby się jak najszybciej zabić. Lecz co jest w ogóle ciekawe i w sumie to, co jest w plotkach i tak naprawdę to jest prawdziwe, ponieważ nie wiem jak, na jaką dużą skalę to będzie prawdziwe, lecz tak, ten boss będzie potrafił shapeshift. A ten, kto nie wie, co to jest shapeshift, właśnie do tego teraz przejdziemy, czyli wytłumaczymy, jak działa ten boss. A więc, jak wiecie, Omega próbował powiedzmy zmieniać różne rzeczy w inne rzeczy, generalnie próbują zdobyć te całe kryształy, aby im zasilało, wiadomo, inne rzeczy i tak dalej. Oni ogólnie tutaj sporo eksperymentują, o tym w sumie nie będę mówił, ponieważ jest to naprawdę inna, oddzielna bajka, lecz oni próbowali powiedzmy przekształcić różne inne rzeczy w inne modele, coś w stylu Prop Hunt, czyli generalnie używając tych kryształów zmieniali różne rzeczy w postać innych rzeczy, czyli to jest tak zwany shapeshift. Jak sobie wpiszecie shapeshift, no to będziecie oczywiście więcej wiedzieli na ten temat, lecz ten boss właśnie będzie to potrafił, czyli on generalnie będzie się materializował w coś powiedzmy, co jest podobne do, nie wiem, naszych rzeczy, na przykład, które możemy podnieść. I w momencie, gdy, gdy ty do tej rzeczy podejdziesz, ten właśnie boss się zmieni w, no, Tą postać potwora. I właśnie to jest jeden z eksperymentów, który w sumie w jednym blogu chyba Treyarch podał, że grupa Omega dużo nad tym eksperymentowała i generalnie oni właśnie zmieniali różne rzeczy w, w inne rzeczy, czyli na przykład gość miał w kapsule skrzynkę, zmienił ją w coś innego, a potem zmienił ją na A K. Okej, otworzył kapsułę, chciał podnieść A K, co się stało? Tak naprawdę w-, zamiast tego A K zmienił się w potwór, <laughs> jakby zreinkarnował, nie wiem jak to się w sumie nazywa, no shapeshift, nie? Zrobił shapeshift, no i się wy-, wydostał, więc to jest bardzo ciekawy aspekt, ponieważ jeżeli to sobie przetłumaczymy na powiedzmy perspektywę gameplayu, co nie? To będzie naprawdę cholerne, ponieważ podchodzisz, kupujesz jakąś broń, czy podchodzisz do jakiegoś obiektu, czy do, ze skrzynki, chcesz, chcesz jakąś broń kupić, czy perka. Ten gość będzie się dosłownie materializował i cię jumpscare'ował, straszył, co nie? Nagle się zmienia, boom i się atakuje, więc to będzie naprawdę crazy, jeżeli to będzie działało w tę stronę gameplayu, a nie jest to powiedzmy taka rzecz, która jest powiedzmy opisana po to, aby, aby ten potwór miał swoją historię, jako że każdy zombiak ma swoją historię i tak dalej, wiedział, wiadomo, każdy zombiak był kiedyś człowiekiem i tak dalej. Wszyscy ludzie utknęli w Dark Aether, yy, chociażby ci zo-, byli żołnierze Omega Grupy i tak dalej, co nie, więc to jest ciekawa o tym historia. Także mamy w sumie od Barbary info, w sumie te, te informacje po prostu są z właśnie tych dokumentów, które mieliśmy szansę oraz audiobooków znaleźć na Die Maschine. Są to audiobooki dotyczące właśnie Barbary, która, która do, trafiła do Dark Aether, już nie pamiętam jak. Wiesz, a ważna była właśnie taka informacja, że ona, ona powiedzmy bała się tam, no jak większość z nas, nie? By tam się bała w, w tym pie-, piekle Dark Aether, czyli właśnie ten mroczny eter, który pochłania ludzi i generalnie jest szansa, że się z niego nigdy nie wydostaniesz. I ona zaczęła właśnie się transformować w podobną właśnie typową bestię, tak jak tutaj mamy to opisane, czy te zęby, te kły i tak dalej, więc ona zaczęła jeść mięso, mięso ludzkie, no i nie wiedziała, że to ludzkie, oczywiście to było to mięso zombiaka i ona w pewnym sensie mówiła, że w, ten, w tych notatkach, że tym więcej jadła, tym mniej się dziwiła, kim się staje, że jej zęby urosły dosyć, wiadomo, e, <laughs> no ponad normalnie niż na, na człowieka, czy pazury i tak dalej, co już bardziej się właśnie przetwarzała, reinkarnowała w tą, tą właśnie te stworzenie, <laughs> które, które widzimy na, na Firebase Z mapie na trailerze, więc to jest też, y, ciekawe spojrzenie na temat tego stwora, lecz to są powiedzmy takie ciekawe informacje, które e, na, na razie o nich wiemy, lecz tak naprawdę nic nie wiem, ponieważ musimy poznać tak naprawdę mapę Firebase i zagrać i tak dalej. Tam będą oczywiście pewnie sporo easter eggów, sporo dokumentów do ogarnięcia, które powiedzmy dadzą nam jeszcze więcej informacji, więc na temat bossa bardzo ciekawe informacje. Dobra, przechodzimy do broni. Jest to, jest to bardzo ciekawa broń, ponieważ, e, tutaj w sumie na trailerze widzimy, jak gość ma w sumie granatnik, ponieważ ta broń powiedzmy jest w stylu A K, ma ten taki układ A K i nie bez powodu, ponieważ ta broń się nazywa Ray, Ray K A K, coś w tym stylu, K osiemdziesiąt cztery, dokładnie mówiąc, i tutaj Bez, nie bez powodu ona się nazywa Ray A K, ponieważ jak wiecie A K czterdzieści siedem jest to kałach, co nie? A K mówię po polsku. A jeżeli powiemy po angielsku A K czterdzieści siedem, no to będzie A K czterdzieści siedem, co nie? Czyli A K czterdzieści siedem. No i nie bez powodu to się nazywa Ray, Ray K osiemdziesiąt cztery, czyli zamiast czterdzieści siedem mamy osiemdziesiąt cztery, ponieważ wiecie, jest to Wonder Weapon, broń laserowa i tak dalej, co nie? Futurystyczna w pewnym sensie, e, lecz no jest to Ray, czyli rifle, czyli Ray Rifle, bo jak mówicie Ray Gun, powiedzmy broń, która wali rasalami, w tym przypadku jest to nie przez Y, tylko przez I, czy, czyli R, A, I, Ray, A, K, K osiemdziesiąt cztery. Bardzo fajna nazwa, moim zdaniem, bardzo taki f-, fajna, futurystyczna, e, broń, która właśnie ma granatnik. I, tak, będzie coś w stylu, ona działała jak Ray Gun Mark trzy z Gorod Krovi. E, czyli strzelacie powiedzmy jednym, e, jednym jakby strzałem, jednym guzikiem z takiego jakby granatnika, który wywala takie pole, gdzie w tym polu będzie raziły zombiaki. Oczywiście to jest powiedzmy taka w pewnym sensie plotka oraz spekulacja, ale dosyć duża, ponieważ to widzimy w sumie na, na to, że jak gość wali z jednej jakby strony y, z tego granatnika, robi takie pole, a potem drugim, y, przyciskiem wali full auto, normalnymi takie, takimi, wiecie, pociskami laserowymi i dzięki temu ta kula eksploduje, e, w tej, powiedzmy, okolicy i wszyscy, y, jakby giną w tej okolicy, więc bardzo fajny aspekt tej broni, jakby podobny był w, y, Rayganie Mark trzy, tylko on, powiedzmy, był na taki bliższe dystanse, e, powiedzmy miał mniejszy taki radius tej, tej kuli, która niszczyła w tym miejscu. W tym przypadku, jak widzicie, jest dosyć duża eksplozja, więc brzmi konkretnie, oczywiście do tego będą podobno cztery upgrade'y, tak jak w sumie to zawsze było w trybach zombie, cztery upgrade'y, powiedzmy cztery żywioły. A więc jedna mapa, dwie lokacje, tak jest. Przechodzimy do kolejnego topika, jest to właśnie na temat tego, że ta mapa, tak naprawdę tą mapę już rozegraliśmy, jeżeli wygraliście w, e, kampanię, jest misja o nazwie Szczęka Rozwalona, Rozwalona Szczęka, jeszcze nie pamiętam, no, po angielsku jest Fracture Jaw. I tak, ta mapa tak naprawdę ma asety, te same budynki, dosłownie te same lokacje, które będą na Firebase i w sumie tutaj macie film, po to zagrałem tą misję, aby właściwie to nagrać, ten materiał zrobić i tak dalej, więc jak widzicie, e, tak, to jest, to jest właśnie to jest ta lokacja z tej kampanii, lecz te właśnie wszystkie budynki, które teraz widzicie, będą w pewnym sensie oczywiście zmodyfikowane, to będzie jakaś przekładka, tam będzie jakieś rusztowanie, ponieważ wiecie, na, po to, aby grać zombie, więc tak, to powiedzmy ta lokacja będzie praktycznie taka sama, mogło się oczywiście pozbyć tej zieleni, zieleniny, tych gór i tak dalej, lecz wciąż będzie strasznie podobnie, więc to jest powiedzmy ta, ta, ta jedna część mapy, a druga część mapy, czyli tam, gdzie będziemy się teleportować do tej drugiej lokacji, jest to Array z B O jeden, czyli z Black Opsa jeden, albo w sumie Array z, bardziej z Blackouta, ponieważ tam mamy właśnie identyczne budynki w tych samych miejscach z identycznymi, e, w sumie numerami na tych budynkach, więc to jest naprawdę taki jakby taki sam layout. Wiecie, Array to jest mapa z tymi, z tymi satelitami. Ja już oczywiście nie, nie włączałem Blackouta i chciałem to na-, nagrać, ponieważ ze względu na nostalgię, co nie, więc e, tak, no generalnie Array oraz połączenie, e, złamanej szczęki, jest to powiedzmy nowa mapa Firebase. I nie jest to źle, żeby to jakoś nie hejtował. Jest to oczywiście uży-, użycie tego samego contentu, tak zwany reuse assets ze strony deweloperów, ponieważ oni powiedzmy muszą wtedy mniej spędzić czasu na robienie tych, tych, e, tych całych map. Jak wiecie, mamy nawet ten sam budynek, na którym Samantha się, e, wdrapuje i tak dalej, chodzi po nim, więc to jest, to jest moim zdaniem bardzo fajne, e, takie, wiecie, przyspieszenie procesu tej mapy, dzięki temu tą mapę, mapę mamy szybciej. Po prostu zostanie zmieniona w tryb zombie, z czego jak, mam, jak najbardziej mam nadzieję, że będzie super ta mapa i posiadała powiedzmy super fajne easter eggi oraz no, będzie można się ogólnie przy niej świetnie bawić, tak jak przy Die Maschine. No i to tyle. Dołączam jeszcze do tego, że przypominam w sumie to w jednym filmie powiedziałem, ma być niby sześć map, sześć sezonów, sześć map, jakby siódmą będzie Die Maschine, ponieważ była to początkowa mapa, więc oczekujemy, że pod koniec roku tego w trybie zombie będziemy mieli siedem map, czego nie jest to dużo, ponieważ jak spojrzycie na Black Opsa, y, trzy, nie wiem, bez, bez tych map, wiecie, dodatkowych, y, tych, które <laughs> w sumie D L C pięć, które nam dało osiem map naraz, jak pamiętacie, było taki ogromny, ogromny dodatek, to było oczywiście głównie remastery i tak dalej, Ale no, mieliśmy powiedzmy tam sześć map, więc tu będzie siedem, nawet lepiej. W Black Opsie cztery też ich nie było dużo, chociaż mieliśmy cztery na start, więc to coś też innego bajka, inny, to jest w ogóle inna bajka. Lecz wciąż, zazwyczaj to były, to było tak, że mieliśmy jedną mapę, slash dwie na start i były cztery, powiedzmy, jako że były powiedzmy te cztery ogromne D L C, co trzy miesiące wychodziła mapa, z czego trzy razy cztery równa się dwanaście. No i powiedzmy to był zawsze cały rok CallofDuty, no i przechodziliśmy do kolejnego Call of Duty, więc w tym przypadku mamy, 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 będziemy mieli niby nie, siedem map, więc zajebiście, co nie? No i dobra, na dziś to tyle, jak widzicie, tych informacji się jakby, wciąż ich jest mało, co nie? Ale zebrały się w końcu, więc postanowiłem, że zrobię ten oto film. Także dzięki za oglądanie, oczywiście zostaw łapę w górę. No i co? Subskrybuj kanał, dzięki temu będziesz na bieżąco z tymi wszystkimi informacjami, ponieważ będzie naprawdę przed nami sporo poradników z trybu zombie, także dzięki. No i co? Do usłyszenia w kolejnych, na razie. Makler out.
Yeah! That's you.
If you're lying to me, if you betrayed her, if any harm comes to her, I will kill you myself.